Czy wiesz, jaki jest najtańszy nowy hot hatch, jaki możesz kupić z salonu w Polsce? Jak chodzi o segment C, to tutaj najtańszą propozycją jest 300-konna Cupra Leon. Pod maską silnik 2.0 TSI rozpędzający ten samochód do setki w 5,7 sekundy. Do tego napęd na przednią oś oraz siedmiobiegowa automatyczna przekładnia DSG. Ceny tego samochodu startują od 175 500 zł. W segmencie B natomiast liderem jest 200-konna Fiesta ST. 1,5-litrowy trzycylindrowy silnik rozpędza to auto do setki w 6,5 sekundy i brzmi całkiem nieźle. Ceny startują od 120 900 zł. No i jeszcze szybki rzut oka na segment A i najtańszego hot hatcha w ogóle, czyli Abartha 595. Pod maską 1.4 T-Jet generujący 165 koni mechanicznych i umożliwiający rozpędzenie tego małego bąbla do setki w 7,3 sekundy. Cena tego auta natomiast to 106 tysięcy.